Z tradycją w nowoczesność, czyli refleksja nad przeszłością, teraźniejszością i przyszłością. Dlatego też staraliśmy się dobrać w agendzie różne tematy, które się pojawiają na przestrzeni lat. Tematy miękkie, które są ponadczasowe, tematy związane z automatyzacją i AI-em, który tak naprawdę wchodzi do testowania coraz szerzej.
Na TestWarez będę opowiadała o różnicach kulturowych, o tym, jak te globalne zespoły, rozproszone zespoły, które są naszą codziennością, jak te różnice kulturowe w tych zespołach wpływają na naszą codzienną pracę.
W dzisiejszym moim wystąpieniu będę mówiła o tym, jak zadbać o wzrok podczas pracy przy komputerze. Tematem mojego panelu dyskusyjnego jest joga oczu, ćwiczenia dla testerów i nie tylko.
Jak techniki improwizacji mogą pomóc w naszej codziennej pracy, w życiu.
O drodze testera oprogramowania przez ostatnią dekadę, nawet kilkanaście lat, o zmieniającej się roli testów, zmieniającej się roli człowieka jako testera oprogramowania.
Warsztaty, które na podstawie mojego doświadczenia w tym pokażą testerom, jak wykorzystać umiejętności miękkie do tego, żeby rozwinąć swoją karierę w IT.
Tester z ADHD, złoczyńca czy bohater, czyli taką prezentację promującą ADHD w testowaniu.
Jak testowanie wpływa na proces sprzedażowy.
Przedstawiam wykład, w którym zapraszam uczestników do wyjścia poza work-life balance.
TestWarez.
TestWarez.
TestWarez!
TestWarez!
TestWarez.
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 TestWarez.